Dzień dobry, Paweł Sadowski, N N Investment Partners T F I, cotygodniowy flash rynkowy. Jedną z konsekwencji zeszłorocznej nieprzewidywalności zdarzeń związanych z wybuchem pandemii koronawirusa, o której wspominałem w zeszłotygodniowym komentarzu, była zmiana podejścia do oszczędzania oraz inwestowania przez Polaków. Wszystko wskazuje na to, że charakter tej finansowej transformacji będzie trwały. Do następstw rozpowszechniania się epidemii COVID dziewiętnaście na początku zeszłego roku, oprócz między innymi robienia zapasów żywności oraz środków higieny, należy zaliczyć masowe wypłacanie pieniędzy z bankomatów oraz instytucji finansowych. W marcu i kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku z banków wypłacanych było miesięcznie ponad dwadzieścia miliardów złotych. Później ta fala wypływów wyraźnie opadła, ale na jesieni znów zaczęła odbudowywać się. Niezależnie od skali oraz dynamiki tej gotówkowej militaryzacji, to i tak w bankach Polacy trzymają rekordowe ilości pieniędzy. Według listopadowych danych to łączny stan depozytów gospodarstw domowych osiągnął najwyższy poziom w historii. Jednak na samych depozytach terminowych jest zgromadzonych najmniej oszczędności od ponad dziesięciu lat. W obliczu mizernego oprocentowania lokat, do czego przyczyniły się obniżki stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej do rekordowo niskiego poziomu, to coraz więcej środków gromadzonych jest natomiast na kontach. Patrząc na taką strukturę oszczędności, to można odnieść wrażenie, że wróg w postaci inflacji nie jest straszny dla dużej części krajowych oszczędzających. Nie zmienia to jednak faktu, że mając w ten sposób ulokowane nadwyżki finansowe, to mamy zagwarantowaną stratę. Jeżeli porównamy poziom stopy referencyjnej N B P z listopadową inflacją, to okazuje się, że Polska z wynikiem minus dwa przecinek dziewięć procent była drugim krajem po Indiach, w którym najbardziej na świecie nie opłacało się oszczędzać. Oczywiście nie jest tak, że Polacy w ogóle nie szukają lekarstwa na postępujący spadek siły nabywczej pieniądza. Świadczy o tym między innymi zainteresowanie części uczestników rynku krajowym parkietem akcji oraz funduszami inwestycyjnymi. Inwestorska przychylność dla warszawskiej G P W została odzwierciedlona w rekordowych obrotach na giełdzie. Średnia sesyjna w dwa tysiące dwudziestym roku wyniosła blisko jeden przecinek dwa miliarda złotych względem niecałych ośmiuset milionów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Oprócz niskich stóp procentowych to inwestorów indywidualnych do akcji przyciągnęły okazje inwestycyjne. W lutym i marcu zeszłego roku obawy związane z uderzeniem pandemii w gospodarkę sprowadziły indeks W I G do poziomów niewidzianych od prawie dekady.
Choć zeszłoroczna stopa zwrotu ze wspomnianego indeksu nie wygląda imponująco, minus jeden przecinek cztery procent, to wcale nie oznacza, że inwestując w zdywersyfikowany portfel spółek notowanych na krajowej giełdzie nie można było zarobić. Nasze fundusze akcji, dla których inwestycyjnym fundamentem jest rodzimy rynek kapitałowy, czyli N N Akcji oraz N N Polski Odpowiedzialnego Inwestowania, przyniosły dla swoich uczestników odpowiednio ponad siedem procent i prawie czternaście procent zysku. Natomiast nasz sektorowy fundusz N N Średnich i Małych Spółek może pochwalić się stopą zwrotu na poziomie dwudziestu procent. Niezależnie od wspomnianych przed chwilą wyników, które zdecydowanie przewyższają poziom inflacji, to jednak największą popularnością wśród klientów i to już od kilku lat cieszą się przede wszystkim produkty obligacyjne. Ma to związek z preferencjami posiadaczy funduszy inwestycyjnych odnośnie do poziomu akceptowanego przez nich ryzyka oraz z ponadprzeciętnymi stopami zwrotu, jakie wygenerowały na przestrzeni poprzednich okresów najlepsze w tej kategorii produkty. Należą do nich między innymi trzy flagowe rozwiązania dłużne N N Investment Partners T F I, a mianowicie N N Krótkoterminowych Obligacji, N N Obligacji Plus oraz N N Obligacji. Dwa pierwsze osiągnęły w zeszłym roku stopę zwrotu na poziomie cztery przecinek jeden procent, natomiast trzeci z nich przyniósł prawie osiem procent zysku. Należy również dodać, że to nasze funduszowe obligacyjne trio znalazło się w grupie pięciu najpopularniejszych funduszy w dwa tysiące dwudziestym roku, a N N krótkoterminowych obligacji został absolutnym liderem tego zestawienia. Klienci wpłacili do tego produktu prawie jeden przecinek sześć miliarda złotych netto. Na koniec warto również wspomnieć o funduszach rynku surowców, które oprócz produktów z udziałem akcji głównie zagranicznych zwróciły w zeszłym roku uwagę klientów. Oczywiście skala tego sentymentu była niewielka w porównaniu z napływami aktywów do wspomnianych wcześniej funduszy obligacji. Niewykluczone jednak, że to dopiero bieżący rok będzie okresem pełnego rozkwitu inwestorskiej sympatii do rynku towarowego. Bardzo dobre zachowanie tej klasy aktywów w końcówce zeszłego oraz na początku tego roku podsyca spekulacje związane z supercyklem surowców. Dla przykładu indeks towarowy Bloomberga w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku zyskał dziesięć procent. Przy tej okazji warto dodać, że celem strategii naszego funduszu N N Indeks Surowców jest zapewnienie efektywnej ekspozycji na zdywersyfikowany portfel towarów oraz uzyskanie stopy zwrotu wyższej od wyniku tego wspomnianego indeksu.
Co może zatem stać u podstaw dobrego zachowania cen surowców w przyszłości? Po pierwsze, bezprecedensowa w swojej skali kreacja pieniądza oraz sztuczne zaniżanie stóp procentowych przez banki centralne sprawia, że inwestorzy będą najprawdopodobniej dalej postrzegali metale szlachetne jako sposób na zachowanie siły nabywczej pieniądza. Złoto i srebro ma około dwudziestoprocentowy udział w indeksie oraz portfelu naszego surowcowego produktu. Po drugie, spodziewane ożywienie globalnego popytu, będące następstwem pojawienia się szczepionek przeciwko COVID dziewiętnaście w połączeniu ze zwiększeniem wydatków rządowych na modernizację i rozwój infrastruktury może doprowadzić do wzrostu popytu na surowce energetyczne, naturalne i przemysłowe, co może wpłynąć na wzrost ich cen. Dodatkowo dodanie surowców do portfela inwestycyjnego może chronić realną wartość kapitału. Ceny towarów są istotnym składnikiem bezpośrednim i pośrednim inflacji. To tyle na dzisiaj i do usłyszenia.